Kłaniam się z Warszawy. Marcin Zaborski. W Krakowie naszym gościem jest nauczycielka, rzeczniczka oświatowej Solidarności w Małopolsce, jedna z okupujących Małopolskie Kuratorium Oświaty, Jolanta Zawistowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Od prawie 2 tygodni jest okupacja kuratorium. Pytanie, co dalej? Będzie głodówka?
Panie redaktorze, dzisiaj mija 12. dzień naszego pobytu w kuratorium, naszej akcji protestacyjnej. Jak do tej pory niestety nie napłynęła do nas żadna informacja, nie przybył żaden przedstawiciel rządu czy też Ministerstwa Edukacji. W związku z powyższym Rada Sekcji Krajowej Oświaty i Wychowania w dniu wczorajszym podjęła taką decyzję, że zaostrzamy tenże protest i od poniedziałku protest będzie miał charakter protestu głodowego.
I ile osób do tej pory zdecydowało się na głodówkę?
To znaczy my mamy przygotowaną listę osób, które w ogóle biorą udział w okupacji i te osoby się cyklicznie zmieniają, ponieważ przyjeżdżają z różnych stron Polski. To jest jedna kwestia, a druga kwestia to jest też lista osób, które są przygotowane na protest głodowy.
I ile jest tych osób?
Kilka osób w poniedziałek rozpocznie ten protest głodowy. Na ten moment mam od rana, tak.
Od rana? Nie czekacie na to, co się wydarzy w ciągu dnia, kiedy będą rozmowy w Warszawie?
Nie, nie. Te osoby są już, że tak powiem, powiadomione i spędzą już noc w siedzibie kuratorium, by od rana, od godzin porannych przystąpić do protestu głodowego.
Już ponad tydzień temu zapowiadaliście, że wasza akcja stanie się akcją ogólnopolską. To znaczy, że będziecie okupować inne budynki w różnych miastach w Polsce, ale jakoś nie widzę, żeby tak się stało. Wasza akcja nieszczególnie rozlała się po kraju, czyli mało solidarności w Solidarności.
Panie redaktorze, nie wiem skąd ta interpretacja, że określenie dotyczące tego, że akcja jest akcją ogólnopolską, niesie za sobą okupację innych budynków. To, że akcja z akcji regionalnej sekcji małopolskiej oświaty stała się akcją ogólnopolską, wynika z tego, że władze sekcji krajowej oświaty i wychowania przejęły jak gdyby patronat nad tą akcją, przyłączyły się do niej. Przyjechał do nas przewodniczący Ryszard Proksa, również brał udział w tejże okupacji. Przyjeżdżają do nas związkowcy z różnych stron kraju, z różnych sekcji regionalnych, nauczyciele. Dlatego stąd określenie, że akcja przyjęła charakter ogólnopolski. W żadnym komunikacie nie było informacji o tym, że akcja będzie polegać na okupowaniu innych kuratoriów na terenie kraju.
Pani rzecznik, dlaczego związkowcy z Solidarności nie chcą strajkować w czasie egzaminów szkolnych?
Panie redaktorze, też ja doprecyzuję. Nasza akcja polega na tym, aby zapobiec najbardziej restrykcyjnej formie protestu, jaką jest strajk. My staramy się załatwić sprawy dotyczące dorosłych, bo to są kwestie, które podnosimy w swoich postulatach, to są kwestie warunków pracy i płacy nauczyciela. Załatwić sprawy dorosłych między dorosłymi bez udziału dzieci.
Okej, ale zaapeluje pani do nauczycieli z ZNP innego związku zawodowego, żeby w czasie egzaminów szkolnych nie strajkowali?
Po to, nie, proszę pana, ja nie będę takich apeli wygłaszać. Ja to pozostawiam drugiej stronie, która nieustannie apeluje, odnosi się do naszych działań. Myślę, że celowe jest, aby każdy zajął się swoją pracą, swoją strategią, po to, żeby ona doprowadziła do celu, do takiego finału, który zadowoli i stronę nauczycieli, i nie wiem, no, stronę rządową, to powiedzmy sobie, na tym mi mniej zależy.
Ale żebyśmy mieli jasność, czy Solidarność, czy członkowie Solidarności włączą się do strajku, który przygotowuje Związek Nauczycielstwa Polskiego?
Chodzi o to, proszę pana, Związek Zawodowy Solidarność wszedł w spór zbiorowy z pracodawcami, podobnie jak Związek Nauczycielstwa Polskiego. Zrobił to w późniejszym terminie, więc u nas proces sporu zbiorowego trwa i jeśli nasza akcja nie przyniesie rozstrzygnięcia korzystnego dla nas, to ta procedura też nieuchronnie doprowadzi do takiej formy, jaką jest strajk. To jest jedna sprawa. My tutaj w Krakowie podjęliśmy inicjatywę taką, żeby odbyło się to bez udziału dzieci.
Ale czy jest pani pewna, że żaden członek Solidarności nie dołączy do strajku szykowanego przez ZNP?
Zobaczymy, czy nam się uda. Ależ oczywiście, że nie mogę z takiego <laughs> stwierdzenia tutaj wygłosić, dlatego że Związek Zawodowy Solidarność ma w swojej nazwie niezależność, samorządność. Każdy członek związku podejmuje decyzję samodzielnie, niezależnie. Jeśli ma taką wolę i chce przystąpić w referendum wyrazi swoją decyzję przystąpienia do strajku organizowanego przez ZNP, to to zrobi. Natomiast to nie oznacza, że Związek Zawodowy Solidarność przystępuje do akcji prowadzonej przez ZNP.
ZNP domaga się 1000 złotych podwyżki dla nauczycieli i pracowników oświaty.
Robi... Tak.
Dlaczego wy jako Solidarność nie walczycie o takie pieniądze?
Panie redaktorze, staramy się występować z postulatami takimi, które są, bym powiedziała, wyważone, dają szansę na realizację. I w naszym odczuciu można uzyskać kwotę podwyżki, Jakby w dwóch etapach, czyli pierwszy etap to jest w roku 2019, drugi od roku 2020.
Tu mówicie 2 razy 15%. Pytanie, o jakich pieniądzach rozmawiamy?
Tak.
ZNP chce 1000 złotych, a wy, przeliczając na pieniądze te 15%?
To byłaby kwota, wie pan, u nas są zespoły eksperckie, które się tymi wyliczeniami zajmują. Ja jestem...
No pani nie wie, o jakie pieniądze walczycie?
Nie, przepraszam. Ja nie chcę się posługiwać precyzyjnie, dokładnie kwotami. Natomiast no, to są kwoty w okolicach 500 złotych, powiedzmy sobie, liczone te kwoty dotyczące 15%. Natomiast to jest, wie pan, system wynagradzania nauczycieli jest tak skomplikowany i złożony, że ja chciałabym uniknąć sytuacji, że pan mnie tu będzie przepytywać od jakiej podstawy, od jakiego wymiaru i tak dalej.
Nie, chciałbym tylko wiedzieć, jaka jest różnica między ZNP a Solidarnością, pani rzecznik.
Zostało to w ten sposób przeliczone, że przeciętnie ta podwyżka byłaby sumarycznie w tym i w kolejnym roku zbliżona do kwoty 1000 złotych. Zresztą Związek ZNP też w ten sposób...
Czyli 2 razy po 500 mniej więcej. Pytanie, pani rzecznik, bo jeśli nie potraficie się porozumieć ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego, innym związkiem zawodowym, nie jesteście po prostu słabsi w rozmowach z rządem, to znaczy i Solidarność, i ZNP ma mniejszą siłę niż moglibyście mieć razem.
Tak. Proszę pana, związek ma strukturę dosyć złożoną. My tutaj w Małopolsce realizujemy uchwały, które są podejmowane przez Sekcję Krajową Oświaty i Wychowania. Ta również musi, że tak powiem, realizować postanowienie takiego ciała, jaką jest Komisja Krajowa i też dlatego...
Pani rzecznik, jesteście silniejsi idąc osobno?
Wie pan co, ciężko mi jest powiedzieć, czy jesteśmy silniejsi, czy jesteśmy słabsi. Myślę, że czas pokaże, które z tych działań będą efektywne. Ja na to dzisiaj nie umiem odpowiedzieć, tak jak i większość z nas od 11 dni, od 12 już dni okupujących tenże kuratorium.
To krótko na koniec, pani Jolanto.
Muszę powiedzieć, że jakbym nie wierzyła w powodzenie tej akcji, to bym do niej nie przystępowała. Wydaje nam się, że to jest gotowy scenariusz do rozwiązania. No przykro, że nie chce nikt ze strony rządowej podjąć.
No, słyszy pani, na poniedziałek rząd zaprasza na rozmowy w Warszawie.
I w tych rozmowach przedstawiciele wezmą udział, oczywiście.
Oświatowa Solidarność będzie?
Oczywiście, dlatego że <laughs> Centrum Dialogu Społecznego to nie jest pierwsze spotkanie, natomiast no, dotychczasowe nie przynosiły rozstrzygnięcia, bo pani minister traktuje to w taki sposób, że przygotowuje swoje wystąpienia, niekoniecznie wsłuchując się w opinię strony społecznej. I to nie tylko w opinię Związku Zawodowego Solidarność, tylko wszystkich partnerów społecznych tego nazwijmy to dialogu.
W poniedziałek dalszy ciąg dialogu. Rzeczniczka Oświatowej Solidarności w Małopolsce Jolanta Zawistowicz.
Tak jest.
Bardzo dziękuję.